Dobra, dzień doberek.
Dzień dobry.
Dzisiaj sobie pokazujemy takie cudo, czyli transmiter, który mamy i tu nawet dwie sztuki mamy, jeden w Mondeo, drugi w Volkswagenie Passacie.
Świetny gadżet.
Jak nie mamy w radyjku USB, AUX i tak dalej, to możemy sobie ustawić tej częstotliwość. Później łączymy się z telefonem za pomocą Bluetooth i to się bardzo szybko łączy, tak bezproblemowo, jak się raz właśnie, raz połączone i wybieramy sobie w radyjku tą częstotliwość, jaką mamy tutaj, tą oczywiście możemy ją zmienić i włączamy muzykę i włączamy sobie tutaj tą częstotliwość, tu ustawiamy sobie na radyjku, tu parujemy się z tym
I zapamiętuję ustawienia.
Z lasem, las pokażemy później.
i podgłaszamy i to już leci normalnie tutaj z radyjka.
Tak, bo teraz działam z drugiej strony lasu i stwierdziłam, że skoro posuwam się jeżdżę z przodu, to trzeba doprowadzić
Także taki bajerek, nie, niby nic, ale za kwotę ułamka ceny nowego radyjka mamy, pokażę jeszcze raz cenę, mamy coś, co jest pięknie zesparowane z naszym radyjkiem.
Tak.
Może być jakieś stare radyjko, a pięknie będzie działało i nie ma sensu go wymieniać. Bardzo polecamy. Co mamy na pokładzie tego transmitera?
Tak. Podświetlenie.
Tak, zmiana.
Można sobie wybrać kolor.
7 kolorów i RGB, czyli różnokolorowy, on będzie się zmieniał, tak jak widzieliście chwilę temu. Co tam jeszcze mamy? Mamy dwie ładowarki, czyli jedno na USB zwykłe i jedno na USB-C. Mamy do podłączenia na pendrive'a, gdzie możemy swoją muzyczkę, nie musimy się łączyć po prostu z tym, nie? Z telefonem. Także to, czy to przez Bluetooth, czy przez USB, to już wasza decyzja.
Na urządzonku można przełączać muzykę.
Tak, czyli sterowanie z urządzenia realnie działa, bo sprawdzamy i ja sprawdzałem i Sylwia, jest ok.
Dokładnie.
Możemy no.
Wbudowany jest zestaw głośno mówiący.
Ma mikrofon w sobie. Możemy podkręcić sobie bas. Mamy ten guziczek na środeczku, który podkręca nam basik. Co tam jeszcze mamy? To jest na instalację 12, jak i 24V. Coś jeszcze tutaj mamy takiego ciekawego, o czym zapomnieliśmy, a co jest ważne. Szybkie ładowanie jest 3,1 A, tylko musimy mieć naprawdę dobry kabel, żeby to te 3,1 wyciągnęło. Co to jeszcze moglibyśmy wspomnieć? Co byłoby? No dawaj niżej, bo ja już tak, żeby...
Odbieranie połączeń, to mówiliśmy.
Tak, no to tak, szybkie ładowanie. Mega wytrzymały, to nie wiemy. No na pewno już nie wiem, no u mnie za 3 miesiące, u Sylwii miesiąc, więc jak na razie działa i jest ok. Zasięg 10 metrów, realnie jest te 10 metrów tego Bluetooth.
No i tyle chyba, tak? Bluetooth 5.0, także te już naprawdę najnowsze.
Na pewno się sprawdza.
Tak, i jeszcze kod byś tylko podała EAN ten z opisu, żebyście mogli w razie czego trafić, bo tych transmiterów jest, to jest ten. Jest naprawdę bardzo dużo, a ten realnie jest przez nas sprawdzony, działający, to nie jest żadna reklama sponsorowana. Polecamy go bardzo. Jeszcze go tylko wyciągnę. Tak to wygląda. Takie cudo. No jest naprawdę ok. Wygląda solidnie i działa. No to <laughs> jest chyba najważniejsze, tak, że działa.
Fajny, funkcjonalny gadżet do samochodu.
No, także polecamy bardzo i widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
Do zobaczonka.